Dobry wieczór, witam Państwa w naszej tropikalnej scenografii. Mam nadzieję, że przyłączycie się do wspólnej zabawy, bo już od samego początku będzie można wygrać niezłe pieniądze. Więc bardzo proszę, zapraszam za mną. E, od razu na sam początek trzysta złotych gwarantowana. Co należy zrobić? Trochę popodróżować w wyobraźni. Szukamy państwa z dwoma literami A, czyli trochę podróżujemy palcem po mapie. Jeżeli znajdziesz jakiś pomysł, to koniecznie dzwoń, bo trzysta złotych być może będzie należało do ciebie. Tutaj w tej kopercie znajduje się poprawna odpowiedź, więc jeżeli taką usłyszę, to wtedy wysyłam pieniądze. Ale mamy kilka ważnych informacji, które muszę przypomnieć. Pamiętajcie, że w naszym programie mogą wziąć udział wyłącznie osoby pełnoletnie. W trakcie trwania programu rozegramy kilka konkursów interaktywnych, do których możesz zgłaszać się pod wskazane numery. Pamiętaj, że płacisz za każde połączenie, również za to, które nie połączy się ze studiem, ale płacisz za połączenie, a nie za czas jego trwania. Aby dostać się na antenę, należy odnaleźć otwartą linię, czyli linię łączącą bezpośrednio ze studiem. Jeżeli zgłaszasz się z telefonu stacjonarnego, to jest twój numer. Jeżeli z telefonu komórkowego, sięgaj po ten krótszy. W momencie, gdy trafisz na otwartą linię, zostaniesz automatycznie połączony tutaj ze mną. A gdy usłyszę to państwo z koperty, wtedy trzysta złotych wysyłam do ciebie w ciągu pięciu dni roboczych, więc o, właśnie pierwsza osoba ma szansę. Dzień dobry. Właściwie dobry wieczór, powinnam powiedzieć halo.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie. E, powiedz mi, jakie to państwo?
Norwegia.
To nie jest niestety państwo. E, no wiem, to jest jednak podchwytliwe. A poza tym teraz tak sobie patrzę, Alaska, trzy literki A, czyli to w ogóle nam tutaj kompletnie nie pasuje. Ach, trzeba uważać.
Halo?
Witam serdecznie. Jakie to państwo?
Afganistan.
Afganistan. Trzy literki A. O, jednak to nie jest takie łatwe, jak się wydaje. No nie, nie, nie. Tu muszą być tylko dwie literki A, czyli nie jedna, nie trzy, tylko konkretnie dwie A, widzicie? Tak się wydaje, że to jest takie łatwe i tak łatwo sobie znaleźć tutaj państwo, a czasami łatwo popełnić błąd, ale ja wiem, późna pora, być może troszeczkę jesteś śpiący, to sprawdź jeszcze raz. Dzień dobry, witam. Jakie to państwo? Halo, halo? Jest tam ktoś po drugiej stronie? Śmiało! Trzy, dwa, jeden. No niestety, niestety, słuchajcie, ja daję tylko trzy sekundy na odpowiedź. Tutaj czas jest bardzo cenny, to w końcu program na żywo. Więc śmiało, kto jeszcze ma jakiś pomysł? Nawet nie trzeba się przedstawiać, wystarczy tylko rzucić nazwę tego państwa, ja już sobie poradzę. Jeżeli jesteś nieśmiały, to nie musimy wdawać się w jakieś długie rozmowy. Witam serdecznie, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
E, jaki masz pomysł?
Hiszpania.
Hiszpania. No tu się wszystko zgadza, tylko że to jeszcze... Ale jesteśmy blisko, dobrze, to w takim razie wiecie co, dobrze, żeby było fair, sześćset złotych. Dodaję jeszcze stówkę, sześć stówek i zapisuję szybciutko Chorwacja. Dobrze znana nazwa państwa. Tutaj wszyscy macie równe szanse, naprawdę. Myślę, że tutaj każdy z was mógłby znaleźć taką nazwę. No to zobaczymy, co będzie. Dobry wieczór.
Halo?
Halo?
Jak masz na imię?
E, Paulina.
Paulino, mam nadzieję, że to już teraz ty powiesz mi, co jest w kopercie. Proszę.
Laponia.
Laponia, to jeszcze nie jest hasło z koperty. No nie, no nie. Laponia, Laponia. Dwie literki A, Laponia, to jest... Słuchaj, um, to jest region. Właśnie znowu mam tutaj problem. Słuchajcie, ta geografia jest pełna pułapek, no niestety. Ale to nie jest oficjalnie państwo. To jest sobie polską polityczną mapę świata. Mówię polską, żeby były polskie nazwy. I coś tam znajdujemy. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam. Z kim mam przyjemność?
Z Robertem.
Robercie, mam nadzieję, że w końcu tobie się uda. Proszę, jakie to rozwiązanie?
No po raz drugi dzwonię, więc też mam nadzieję.
No to tym bardziej trzymam kciuki, proszę.
Grenlandia.
Robercie, kochany, musisz otworzyć mapę, <laughs> niestety. Poszukać czegoś, czegoś innego. Słuchaj, Grenlandia to jest tak jak, no, tak, taka sama sprawa jak z Alaską. Nie mogę uznać tego, to nie jest państwo. Czyli to nie jest, nie jest nawet słowo, za które mogę zapłacić pięćdziesiąt złotych. No szkoda, szkoda, tym bardziej, że drugi raz zadzwoniłeś, więc strasznie mi przykro, że nie mogę ci dać nawet pięćdziesiąt złotych. No nie, no trudno, no trudno, muszę być nieugięta. Może teraz się uda. Dobry wieczór. Halo?
Halo?
Witam serdecznie. Jaka, jaka to nazwa?
Jugosławia.
Nie ma już Jugosławii. Mm, niestety nie mogę zapłacić, no. Jest, widzę, że już wymyślacie. Za bardzo już wymyślacie. Słuchajcie, pa, y, nowa nazwa państwa to będzie tak, ponieważ to jest trudne zadanie, już widzę teraz, to ja oferuję za to sto złotych, chociaż ja myślę, że to sto złotych nawet nie zostanie rozdane, bo po prostu padnie już teraz ta nazwa, która jest w kopercie. Bo popatrzcie, jesteśmy już bardzo blisko, że już pojawiają się jakieś dziwne nazwy, pojawiają się częściowe nazwy państw, pojawiają się nazwy, które w ogóle nie są państwami, albo y, kilka liter A, a nie dwie. Już się nie możemy mylić, to musi być już to. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
To ja mam nadzieję, że to właśnie jest już to. Proszę.
E, Republika Czeska.
To nie jest to, niestety. Ale wiesz co, zapłacę ci sto złotych, więc chociaż um, miło będzie to, że, że sto złotych wydaję za ciebie. Dobrze, oficjalna to oficjalna. Ale zaraz jeszcze Republika jest czeska. Jest, okej, dwie literki A. To stówkę masz, ja może tutaj niżej to zapiszę. Republika Czeska. Słuchajcie, to tak, ja poproszę, żebyś, żebyście zwrócili uwagę na nazwy, które są już w tym momencie na tablicy, to są dla was podpowiedzi i, i nie modyfikujmy ich. Niech to już zostanie tak. Słuchajcie, państwo, które teraz istnieje oficjalnie i szukamy nazwy, którą znajdziemy oficjalnie na mapie świata. Państwo. Nie jakiś region, nie kontynent, tylko państwo. Och, aż wstrzymuję oddech. Dobry wieczór.
Witam po raz kolejny.
O, to tym bardziej trzymam kciuki. Dobrze, to mam nadzieję, że się teraz uda. Dobrze, co jest w tej kopercie?
Jordania.
Jeszcze raz, jeszcze raz proszę.
Jordania.
Jordania, no niestety to nie jest Jordania, ale wiesz co, dwie literki A, dwie. Ale masz stówkę. Masz stówkę. Ja wiem, że faktycznie z angielskiego można sobie przeczytać Jordania, więc okej, jest stówka dla ciebie. To zapisuję Jordanię. Jordania. Słuchajcie, no to tak. Skoro już teraz zaczynamy krążyć wokół, wokół właściwie tych samych nazw, albo też pojawiają się czasami błędy, sporadycznie jakieś nowe nazwy. Ja myślę, że jesteśmy bardzo blisko, więc ja teraz poproszę wszystkie osoby pełnoletnie, które kraj, też takie tropikalne plaże można tam znaleźć. Sri Lanka. Ty, jeszcze nie, jeszcze musimy się zastanowić nad państwem z dwoma literami. No słuchajcie, już tak długo walczymy, ale damy radę. Jeszcze się nie kładź spać, jeszcze nie, jeszcze nie przykładaj tej głowy do poduszki, bo wtedy zaśniesz, zaśniesz i przegapisz tysiąc złotych, przepadnie, obudzisz się, a rano myślisz, a zaraz, ale już, już się skończył konkurs, no niestety, przespałeś go. Więc jeszcze się nie kładź spać, tylko przez chwilę jeszcze. Dobrze, to powiem tak, trzy minuty, co? Pomyślisz jeszcze przez trzy minuty nad tym państwem? Dasz sobie jeszcze szansę? A nuż widelec, może coś przyjdzie ci do głowy. No słuchaj, za sam fakt wymyślenia nowego państwa już masz stówkę, czyli na pewno twoje wysiłki nie pójdą na marne. A może to będzie tysiąc, może tysiąc złotych zasili twoje konto i jest naprawdę już teraz olbrzymia szansa na to. Jest olbrzymie prawdopodobieństwo. Ja myślę, że właściwie to w ogóle została nam tylko ta nazwa, tak coś podejrzewam, bo tak jeszcze się zastanawiam sama, czy coś innego by mi przyszło teraz jeszcze do głowy. Ale no ciężko już, teraz powiem wam, byłoby ciężko. Ja już niczego innego bym chyba teraz nie wymyślę. Zresztą ja cały czas myślę o tym państwie, więc ciężko mi w ogóle skupić się na czymkolwiek innym. Ja wysyłam do was ten pomysł, mam nadzieję, że dotrze do was. O, czyżby? Dobry wieczór.
Witam.
Witam serdecznie, z kim rozmawiam?
Z Joanną.
Bardzo mi miło, trzymam za ciebie kciuki. Słuchaj, mam nadzieję, że ten tysiąc trafi do ciebie. No to proszę, jakie to państwo?
Tajwan.
Jeszcze raz proszę.
Tajwan.
Tajwan. No wiesz co, nie jest to niestety e, hasło z koperty za tysiąc złotych. Nie jest. Ale y, wiesz co?
Tajwan. No to, to nie jest państwo uznane na mapie politycznej. Zastanawiam się, co z tym fantem tutaj zrobić. Bo tak mi szkoda. No nie, no nie, no, no znowu się pobawię w taką surową panią profesor geografii i no nie znajdziemy takiej nazwy niestety na mapie. No nie mogę zmieniać zasad, bo inne osoby miałyby teraz do mnie pretensje, tak? Że tu uznałam, tu nie. Trzy, dwa. Kto czekał do końca programu, to ten moment jest dla ciebie. Możesz zarobić dwa tysiące złotych. Ja mówię dwa, jeden. Nie, słuchajcie, nie, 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 nie poddamy się. Nie teraz. Jeszcze raz. Jeden. A ty w tym momencie gwiazdka. Siedem, trzy, dwa, dwa, dwa. Gwiazdka. Siedem, trzy, dwa, dwa, dwa. Gwiazdka. Siedem, trzy, dwa, dwa, dwa. Już teraz, to jest ten moment. Nikt nie zdobędzie dwóch tysięcy, nikt ich nie chce? Nikt nie zna odpowiedzi? Nawet jedna osoba? Nawet pół osoby, no nie no. Naprawdę? Hmm? Mam pokazać odpowiedź?
A uzbierało się dwa tysiące złotych. Takie pieniądze. No taka szkoda. O, dobry wieczór.
Dobry wieczór pani. Dobry wieczór, Tadeusz pan.
Witam. Witam, panie Tadeuszu. Cała nadzieja w panu. Jakie to państwo?
Bangladesz.
Panie Tadeuszu, brawo, brawo i jeszcze raz brawo, jest pan mistrzem tego programu. Dwa tysiące złotych dla pana. Ja już pokażę. Ale to jest to, to jest to, o to chodziło. Proszę bardzo, wielkie brawa dla pan, panie Tadeuszu. Ma pan pieniądze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również serdecznie, dziękuję wam wszystkim. Życzę spokojnej, miłej nocy, kolorowych snów. Do zobaczenia już wkrótce, a teraz mówię wam miłej nocy i dobranoc.